Schab z sosem śliwkowym. Umyty i osuszony schab posyp solą, majerankiem i czosnkiem. Natrzyj marynatą. Zostaw na godzinę w lodówce. Mięso delikatnie natnij i nadziej goździkami. Obłóż śliwkami. Wstaw do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piecz przez około 90 minut, odwracając co jakiś czas i podlewając powstałym sosem. Przygotuj sos. Wino, powidła i skórkę z cytryny umieść na patelni z grubym dnem. Gotuj do czasu, aż sos zgęstnieje. Upieczone mięso pokrój w plastry i podawaj z sosem śliwkowym.